Taka ciekawostka, bardzo, bardzo świeża Cupra, dwudziesty zdaje się drugi rok tego samochodu jest. No silnik D N N, próbowałem go wyczytać na wszelkie możliwe sposoby. Niestety silniczek D N N się nie robi, on ten co ma już takie nowe te elektromagnesy, to ich niestety, no wyoszcz, niestety ich nie da rady robić. Skrzynia biegów jest też dziwna. Zawsze całe życie flexami wyczytywałem te skrzynie biegów, on flex w zasadzie wszystko wyczytywał, autotuner nie wszystko. A tutaj flex na tej skrzyni poległ, a autotuner się z nią połączył i nawet dokonałem wirtualnego odczytu. Rozpoznał ją jako D Q trzy osiem jeden X. Nie jakiś tam trzy osiem jeden G, tylko X. A, trzy osiem X. Dobra, no jakąkolwiek zmianę spróbujemy tutaj, o Jezu, spróbujemy wprowadzić i zobaczymy, czy będziemy w stanie ją w ogóle robić. Tak więc autotunerek do tego auta, silnik nie, ale skrzynią biegów go potężnie odmulimy. No zwłaszcza, no musimy to zrobić, bo tak z daleka przyjechali, więc no głupio byłoby zawieść. A skrzynia biegów największą robotę to zrobi. Silnik sto dziewięćdziesiąt, którego na, na razie niestety tylko ratują jakieś tam boksy oszukiwacze. Skrzynia się nazywa tak, D Q trzy osiem X. Tak więc skrzynia biegów zidentyfikowana, odczytana. Wprowadziliśmy jedną zmianę, plus trzy na godzinę dołożyliśmy z jeden na dwa i zobaczymy, czy tą zmianę przyjmie. Kurde idzie, od razu zaczął robić blok trzeci i powiem szczerze, że kurde, jak to zapierdala, tak jak Gen dwa na flexie. Ale jazda, dobra, zaraz odpalam test, ale jaja, może się uda. Kurwa, ale jaja, z takich samochodów sześć czy siedem odmówiłem. Ciekaw jestem, czy autotuner ruszy mi już te A cztery, te takie, te nowsze takie. Ja pierdzielę, bo flex chuj, a ten? Czyści błędy i... Coś tam gada. No. Kurwa, ja pierdolę. Ale dobra, lecę jeździć. Klimatyzacją się nie udało, żeby jej wyłączyć. Ale kurde, coś to jakiś wyświetlaczyk tak nie najciekawie działa. Fura jaki ma przebieg? dwadzieścia sześć, kurde, mały ma przebieg. Dobra, jedziemy, sprawdzamy, testujemy, jak seria działa. Z, nie przejmujemy się, z jeden na dwa już jest trzy na godzinę podniesione. I tak ja będę chciał jeszcze wyżej to, to wszystko podnieść. A na razie no samochodu nie poznajemy, samochodzik taki znam, no to są światełka automatyczne, to już wiemy, gdzie się kontrolę trakcji wyłącza. Na hamownię niestety dupa, ale skrzynię biegów to zrobimy, żeby była petarda. Autoholda ja nie cierpię osobiście, no właściciel ma prawo lubić, ja, ja tego nie cierpię. Dobra, jedziemy badać. A kilometry mi tu pokazuje, obroty mi tu pokazuje, to się jakoś widok zmieniało. Eee, żeby... Ojejku. Hmm. Nie, tu mi tylko to będzie pokazywało. Kiedy tu się jeszcze, kurde, o view, żebym miał większe zegary, żeby mi się wygodniej stroiło wóz. Nie, na tym będzie obroty widać. O, dobra, na tym widoku będziemy testowali skrzynię biegów. Dobra, na razie jedynkę mam podniesioną, to wiem, że to już jest nieźle. Fabryka już by zmieniła, miała drugi bieg, teraz mam cały czas pierwszy. Cały czas pierwszy.
Idealnie, dwójeczka, cyk weszła. Dobra, no pierwsze testy są, czyli znaczy, że soft przyjęła, cieszę się. A żeglowanie trzeba będzie wywalić w cholerę. No chyba, że właściciel chce, zaraz się z nim skontaktuję. Ja tego nie cierpię osobiście, żeglowania. W komentarzach fajnie mówicie, że żeglowanie ma sens, jak jest ciężarówka, co waży pięćdziesiąt ton. No dla mnie to jest nonsens, bo jak ja ściągam nogę z gazu, to ja chcę, żeby samochód mi po prostu zwalniał. Ja, bo ściągam nogę z gazu i to się równa w zasadzie naciśnięcie zaraz hamulca. A tak nie hamuję silnikiem, czyli spalam paliwo, bo silnik chodzi na wolnych obrotach i zużywam bardziej hamulce, więc jaki sens tego w ogóle żeglowa-, że, że, żeglowania, żeglowania, czy co to tam się nazywa, jest. Już coraz lepiej z tymi autami się mam. O, teraz można jeździć. Ale przede mną fajny wynalazek jedzie. Aygo X, kurde. Dobra, jesteśmy na miejscówce, ruszamy. Z jeden na dwa, dwa na jeden mamy już zrobione dobrze, później wszystkie inne biegi mamy zrobione na pałę plus trzy względem serii, bo chcieliśmy zobaczyć, czy przyjmie soft. To tak dokładnie było to zrobione, więc jeden na dwa nas nie interesuje, tylko kolejne biegi nas interesują. To już jest, ta zmiana już jest dobrze zrobiona. Mamy dwójeczkę, trójeczkę, mm, dołożymy ciuteńkę dosłownie. Czwóreczkę dużo trzeba będzie dołożyć. A już jest dołożone trzy na godzinę. Piątka, dramat. Bardzo dużo trzeba będzie dołożyć. Bardzo dużo jeszcze. Przypominam, że dołożony już jest plus trzy. Szósteczka. O kurwa, też od chuja trzeba będzie dołożyć. Pewno przy siedemdziesięciu sześciu będzie, bo jak będzie plus trzy. Tak. Czyli było siedemdziesiąt trzy, jest siedemdziesiąt sześć. Dobra, wszystko wiem. Więc chujowo do dupy. <laughs> Zrobimy to. Tutaj, o, na placyku. E, o, i tak chciałem powiedzieć, pozdrówki dla właściciela takiej zielonej ala jagodowej audiczki. <laughs> Dobra. Laptopik, Excelek i działamy. No to pierwsza komenda idzie taka. I co z tą klimą cholerną? Chcę sobie zrobić skrzynię, zagrać, a tu mi wieje. Jeszcze raz się skupmy. Gdzie to może być ten guziczek? Tu mamy auto, to jest jeden, dwa, trzy. W klimę jak se wejdę. Może dłużej się przytrzyma? Nie, tutaj... Nie. A, dobra, tutaj chłopaki to jest. Bo ja myślałem, że to będzie air condition, czyli że kompresor klimatyzacja. Tutaj jest cyk, już mam nawet wyłączony. No to, to no dziękuję. Bez was naprawdę ciężko było mi się połapać. Tutaj w lewym górnym rogu było. Dzięki jeszcze raz, oglądacze. A teraz co? Softujemy skrzynkę. Tego kutaska takiego prawdziwego, fizycznego nie ma, tylko takie cholera wie co. Ale zagrywanie softu do tej skrzyni biegów to jest po prostu czysta przyjemność. On sobie tutaj poformatuje się i dwadzieścia trzydzieści sekund. O, zobaczymy, bo tamte skrzynie biegów, jak Flexem zagrywałem, te bez X-a na końcu, dwadzieścia siedem sekund się robiły? O, to już mnie, czyli autotuna jest wolniejszy od Flexa. To ten pojedynek wygrywa Flex. Bo jeszcze zero. Same zagrywanie błyskawicy, ale to jakieś takie łączenie się ze skrzynią było długie, powiem szczerze. A mimo wszystko Flex szybciej to robi.
Jaka usterka, co ty wygadujesz? Odgłosy? Jakby Basia obiad robiła. <laughs> No, tutaj jest różnica. Nie dwadzieścia siedem sekund, tylko minuta dziesięć sekund. Dobra. Idziemy się przejść, zobaczyć, czy dobrze to przyjęło. Maskę muszę zamknąć. I jedziemy. trzy na cztery. cztery na pięć musimy troszeczkę dołożyć. pięć na... Czyli tylko cztery na pięć musimy dołożyć. No jeszcze dobra, sześć na siedem zobaczymy. Jest git. To bajka. Pierwsza taka skrzynia będzie za nami. Jedna korekta, tylko jak widzieliście, żeby to fajnie chodziło, z cztery na pięć zrobimy plus dwa na godzinę i fura do wydania. No wiadomo, bo to są tylko shift points, ale poza tym są skrócone ograniczenia momentu obrotowego, bo tu na przykład dajemy gaz do deski, to jest ileś tam sekund trwa taki ogranicznik momentu obrotowego. To jest wszystko skrócone tak, żeby to responsywnie działało, że dobrze tym się jeździło. I tak samo, że nie trzeba było dawać głęboko gaz do deski, żeby redukowało, tylko trochę dajemy na przykład, no zaraz zobaczę dokładnie ile, ale fabrycznie to trzeba, na trzy czwarte trzeba dać, żeby na przykład zredukowało bieg, a teraz będzie mniej jak połowę gazu będziemy wciskali, że będzie na ten jeden bieg redukowało, żeby od razu chciało to jechać. Kurde, fajnie, udało się. D Q trzy osiem X według autotunera, bo Flex nie czyta. Dobra, cztery na pięć plus dwa i skrzynia do wydania. Wóz do wydania. Trzecia popraweczka i fura do wydania. Ach, delektuję się jak idealnie. Teraz Cupra chodzi. Tak z fabryki powinna wychodzić. O tak. Oh yes. I cały czas taka płynność jest, dynamika jest. Aj kurde. No ale moc niedołożona, ale skrzynia totalnie zajebiście odmulona. Powinna działać skrzynia biegów. D do przodu sobie po prostu jedziemy i się nie zastanawiamy, czy mamy skrzynię biegów. Po prostu efekt elektrycznego samochodu. Żadnych przyłączeń, żadnych krztuszeń, żadnych wibracji, nic. Dobra, zaraz Arteonika tutaj dokoksywujemy, a, a Formentorkowi już dziękujemy, no. Udało się, no. Pierwszy raz autotunerem skrzynię biegów robiliśmy, ale bez problemu. Dziękujemy.